Siemaneczko, witam wszystkich w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Rozpoczynamy sezon wędkarski, mamy początek marca. Jesteśmy nad, e, jesteśmy nad jedną z żwirowni P Z W. I dzisiaj, słuchajcie, troszeczkę niestandardowo dla mojego kanału. E, spróbujemy sobie połowić, tak wiecie, na spławiczek, na odległościówkę, jedną wędkę tak na typowy kle-, koszyczek, tak wiecie, amatorsko. Zobaczymy, co się będzie działo. Są tutaj ładne płocie, ostatnio tutaj byłem bez kamery. Złowiłem kilka takich ładnych płoci. Yy, też była jakaś ryba wpuszczona na wiosnę, może coś z tej ryby wpuszczonej się trafi, zobaczymy, połowimy. I standardowo zaczniemy od przygotowania zanęty, już wam pokazuję, jaką będziemy mieli zanętę. No, zanętę mam przygotowaną, tutaj wstępnie namoczoną. To jest około siedemset gram takiej suchej zanęty. Yy, to jest jakaś leszczowa zanęta, taka uniwersalna, tu mi się trochę kukurydzy wysypało, ale to nic, zaraz to przetrzemy, domoczymy, będzie dobrze. I do tego damy dwie paczki gliny, jedną wiążącą, jedną argilę i tym będziemy nęcić. Ja się biorę za przygotowanie tej zanęty i zaraz wam pokażę, jak będzie gotowa. Teraz biorę się za przetarcie gliny. Glina przetarta, odrzucamy takie najgorsze grudki. I teraz mamy taką mieszaneczkę. Nie wiem, na ile to widać. Tak się prezentuje glina. Do tego teraz sypiemy tutaj taką niewielką porcję zanęty. Wymieszamy i tym będziemy nęcić wędkę spławikową. Dobra, i tak się prezentuje gotowa mieszanka do nęcenia spławikówki. Znaczy, do koszyczka przygotowałem samą zanętę. Zestaw to wiecie, klasyczny koszyczek nabity zanętą w tej chwili, przyponik i ziarenko kukurydzy na haczyku. I taki zestaw teraz posyłam do wody. Słuchajcie, na spławik przygotowałem sobie sześć takich kul. Teraz postaramy się ładnie wrzucić w miejsce, gdzie będę łowił. Zobaczymy, jak to się fajnie, czy to się w ogóle nagra. Tak jak widzicie, zanęcone. Na spławik zakładam na początek pęczek robaków i zobaczymy, co się będzie robić. Słuchajcie, mam pierwszą rybkę. Taka płoteczka ładna. No myślę dwadzieścia centymetrów taka około. Nie mierzyłem. Szybko do wody i łowimy dalej. Jest kolejna rybka. <laughs> Taki wielki karp. No nie wiem, ile ma, dwadzieścia osiem centymetrów. Taka potęga. Ach, nawet go nie ma jak dobrze pokazać. Taki bydlak. Szybko do wody go wypuszczamy. Opa. Znaczy i kolejna taka ładna płoteczka. dwadzieścia centymetrów spokojnie. Bardzo ładne płoteczki biorą. Na razie jeden mały karpik do wody.
Słuchajcie, mamy teraz coś trochę fajniejszego. Zobaczymy, co to jest. Za rybka, zaraz. Jest karpik. O, nie wiem, podbieraka moczyć. Kolejny. Kolejny taki, słuchajcie, potwór. Zaraz go szybko wypuszczam i łowię dalej. I kolejna taka płoteczka. Ładne płoteczki biorą. I wpuszczone karpiki złowiłem jeszcze jednego takiego. Było prawdopodobnie zarybienie i takie biorą, ale płoteczki bardzo, bardzo ładne. Zobaczcie, jak ręka takie. Hop, zmykaj do wody. Tak jak widzicie, zrobiła się trochę falka. Troszeczkę mi tu wieje wiaterek w twarz. Mam lekki spławik dosyć. I nie mogę się tak do końca dorzucić. O, branie, mam delikatną wystawkę. Nie mogę się do końca dorzucić tak daleko, jak nęciłem, bo zapomniałem skrzynki, tam miałem większe spławiki. No i trudno, i teraz łowiłem taki, ale porzuci, przeszedłem troszeczkę bliżej, bo no wiadomo, <laughs> nie mogę po tą falkę rzucić tak daleko. I powiem wam, że też fajnie coś tu pobiera. No te karpiki wpuszczone takie biorą. Rozmawiałem tutaj z panem, no to wpuścili takie niby na wiosnę karpie, powiedzmy od trzydziestu centymetrów do czterdziestu pięciu nawet. No i mi tu wszystkie takie biorą trzydzieści, dwadzieścia osiem małe. Chyba złowiłem już trzy albo cztery, wszystkie nawet chyba nie pokazywałem. A na koszyczek rzuciłem troszeczkę dalej i dalej nic. No ale zobaczymy. Tutaj łowię też na robaki, na koszyczek założyłem kukurydzę. A tutaj coś teraz się bawi. Myślę, że tego na filmie nie widać, ale to tak, tak się prezentuje woda. Jest z nami jeszcze Leoś. Leoś. Leoś pilnuje, żeby tu nikt nic nie porwał. Czujny jest bardzo. A my sobie wędkujemy. Teraz założyłem ziarenko kukurydzki i zobaczcie, taki leszczyk na kukurydzę. I te wpuszczone karpie też cały czas biorą. Zobaczcie, trafił się też taki, nie wiem, to chyba jest jazik, mi się wydaje. Czy to jest jazik, czy to jest mały, mały kleń? Ciężko powiedzieć, dajcie znać, co to według was jest. Czy to jest mały jazik, czy mały klenik. Ale kolejny gatunek. Mamy karpia, leszczyka, płoć. No i teraz tą rybkę. Zmykaj do wody. Zobaczcie, kolejna taka piękna płoć. dwadzieścia trzy centymetry, jak ją zmierzyłem. To już takie, wiecie, jak takie biorą, to już jest fajnie na spławiczek. Uciekaj do wody. Hop. Jakiś czas rybki miały przestój, nie brało nic, już powoli kończymy wędkowanie. A jeszcze na końcóweczkę taki leszczyk. O, trzydzieści centymetrów, więcej nie ma, ale, ale zawsze to jakaś pociecha. Coś tam zawsze ugryzło. Witajcie ponownie. Słuchajcie, dochodzi godzina czternasta, w zasadzie już wybiła. Yy, kończymy wędkowanie. Zaraz zwijam wędki.
Yy, złowiliśmy tych karpików takich wpuszczonych, ja pokazałem chyba cztery albo pięć, nie wszystkie widzieliście. Yy, dwa leszczyki, parę takich ładniejszych płotek. Generalnie cały czas coś się działo, ale ryby nie powalały rozmiarem. <clears throat> Tylko te płoteczki fajne, płoteczki fajne. Yy, jak na rozpoczęcie sezonu, pierwszy taki większy wyjazd w sezonie. Jeszcze tydzień temu był lód, bardzo fajnie. Myślę, że w tym roku będzie troszeczkę więcej właśnie takich materiałów e, spławikowych, e, żywcowych, spinningowych na kanale, zobaczymy. Dajcie znać, czy lubicie takie wędkowanie. E, na tą chwilę serdecznie dziękuję za, za oglądanie i zapraszam, na, do zapraszam do subskrybowania kanału i na dalsze materiały na kanale. Cześć, trzymajcie się.